Akordeon to wyjątkowy instrument. Jego ogromne możliwości sprawiają, że można na nim wykonać niemal każdy rodzaj muzyki. Poważną i rozrywkową, dawną i współczesną, jazzową i ludową. Potrafi brzmieć bardzo delikatnie i śpiewnie, ale może być też niezwykle dynamiczny, jest wprost stworzony do efektownej i wirtuozowskiej gry. Znakomicie oddaje wszystkie emocje ukryte w muzyce i dociera prosto do serc słuchaczy. Czy to przypadek, że dwukrotnie zwycięzcami polskiego programu Mam Talent byli właśnie akordeoniści? Akordeon ma w sobie cechy instrumentu dętego i klawiszowego. Miech to jakby płuca instrumentu. Dzięki niemu akordeon może oddychać. Można więc grać na nim jak na każdym instrumencie dętym. Dźwięk może trwać bardzo długo. W trakcie trwania można go podgłaśniać i ściszać. Ale dzięki temu, że akordeon ma dwie klawiatury dla prawej i dla lewej ręki, można grać wiele dźwięków jednocześnie. Dlatego akordeoniści często występują solo, nie potrzebują zawsze towarzyszenia innego muzyka. Ale instrument ten znakomicie brzmi w każdym zespole, w każdym zestawie instrumentów. Często można go usłyszeć także z towarzyszeniem orkiestry.
W naszej szkole uczymy gry na akordeonie klawiszowym i guzikowym. Naukę rozpoczynamy na małych instrumentach, które można wypożyczyć ze szkoły. Zapraszamy wszystkie dzieci młodsze i starsze, które chcą rozpocząć swoją przygodę z muzyką, do nauki gry na tym wspaniałym instrumencie.